Siemaneczko, z tej strony Szaku, dzisiaj sobie zagramy w Pick the Toilet, czyli nie wybierz złej toalety, bo umrzesz. Jak zawsze jest dzisiaj ze mną Farell, siemano.
Siemaneczko, witam wszystkich, hej!
I uwaga, osoba, która w tym odcinku przegra, niestety będzie miała spłukaną głowę w toalecie.
Co? A masz taką toaletę, że moja głowa się zmieściła?
Dokładnie, mam widzowie, oglądajcie do końca, także zobaczycie, jak to wygląda. I napiszcie w komentarzu, kto według was dzisiaj będzie miał spłuczkę.
Oczywiście, że Szaku.
Tak, Szaku, Szaku, stary, dzisiaj znowu przegrywasz, jak zawsze, bez zmian.
To co, stary, zaczynamy.
Dobra, dawaj, let's go. Pierwsze toaletki.
Okej, co my tutaj mamy?
Cyk.
Który deser jest lepszy? Kamcie wybrała ciasto, oczywiście, że lody.
Nie, stary, ciasto jest giga lepsze, zwłaszcza torcik. Ja lecę w torcik.
Let's go! Normalnie spłuczka banią do kibla!
Stary, okulary z rurką normalnie do oddychania, co jest?
Wow! Okej? Okej, lody zwyciężają!
Ale, nie, no chyba nie, jestem w toalecie.
Tak?
Nie, nie, toaleta idzie do mnie.
<laughs> Oczywiście, że lody są lepsze od ciasta, stary. Co ty w ogóle żeś wymyślił?
Stary, toaleta się na mnie papierem toaletowym zżygała i umarłem, super. Wow.
Aha, czyli stary jeden zero. Idziesz do mnie?
Idę, idę, stary, mam na głowie papier toaletowy gigantyczny, mam nadzieję, że mi to zaraz przejdzie. Cyk, lecę.
Zobaczymy. O, stary, faktycznie, no.
Aha, bo patrz, tu masz głosy i to ludzie po prostu jakby głosują i w ten sposób wybierają dobre odpowiedzi, dobra.
Dokładnie, lecimy, lecimy, lecimy.
Dobra, tutaj w dół, zielone.
Woohoo! Czyli ten tryb z czasem może się zmieniać, nie?
Tak, to na pewno się zmieni.
Okej. Czy kosmici odwiedzili naszą planetę? No dobra, i to jest pytanie podchwytliwe.
Dobra. Ja uważam, że tak.
Hmm. Ja też chciałem to zrobić, ponieważ tutaj gra sporo młodszych osób i mi się wydaje, że one w to wierzą, więc skakuję w tak.
Nie, nie, nie podchodzimy do tego inteligentnie, tylko tak jakbyś, jak ty uważasz.
Nara!
Dobra, ja daję nie, ja daję nie.
Ziu, ziu, ziu! I co?
Uwaga, proszę, proszę, wybierzcie tak.
Uwaga.
Wygrałem!
O kurde!
Tak!
Popa! Nie! Zaczadzi mnie!
Haha!
<coughs> Wyobrażasz sobie, że małpa się spierdziała i zginąłem? Dobra, czyli lecę do ciebie jeden jeden.
Czyli trzeba myśleć na wspak. Tak jak my uważamy, to trzeba zrobić totalnie inaczej. Ja już wiem, ja już wiem.
Też mi się tak wydaje.
Dobra, wskakujemy do kolejnej rury kanalizacyjnej.
Czekaj, tutaj? Ta, tu mam jakieś pisuary, nie, bidety, okej. Idziemy tędy.
Ej, chłopie z kupą, widziałeś?
Ta, to, bar- to jest bardziej chłopuwa. Okej, który plaster jest lepszy? Bo nie wytrzymam! No oczywiście, że z ładnymi postaciami.
Ja nie stracę punktu, też tu idę. Nie.
Ja bym wybrał z ładnymi postaciami.
No ja te... No właśnie, i powinniśmy na wspak wybrać, stary.
Słodki plaster, dobrze, po punkcie.
No dobra, no.
Czyli remis.
Remisik.
O kurczę, która słomka lepsza? Mm.
Papier czy plastik? No i...
Ja wskakuję tu. Ale pamiętajcie, używajcie papierowych, bo są eko. Ale lepsze są plastikowe w użytku, taka prawda.
Ja uważam, że dali papier. Ja wybieram papier.
Idziemy w papier, proszę, proszę, proszę.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, a jak?
Co punkt? Ale bez sens. A ja co będę miał?
Dwa do jaja.
Nie no, wielka kupa! <laughs> Niemożliwe, tragedia, tragedia.
<laughs>
Dobra, no zgnieć mnie.
Let's go. Czekam na ciebie, wariacik.
Nie! Zmieniłem się w kupę, teraz będę kupą.
Stary, uwaliłeś kupą swoją białą koszulkę z joystickiem kozacką.
Stary, spokojnie, jeszcze mam czarną w zanadrzu.
Więc moi kochani, jeżeli chcecie też taką fajną koszulkę jak ja, z takim kozackim joystickiem i z taką fajną szramą na plecach, no to wbijajcie link w opisie. To możecie kupić ją za robuxy i dołączyć do naszego teamu Super Saiyaninów, co nie, Szaku?
Dokładnie, zapraszamy.
Ha!
Dobra, stary, kolejne toalety.
Dobra. Okej. Najlepszy styl papieru toaletowego. Co?
Dobra, chodzi o to, stary, czy do ściany, czy od ściany, wiesz co chodzi?
Mhm, mhm. Dobra. E, szczerze powiedziawszy, ja po lewo. Ja uważam...
Ja też wolę to po lewo.
Okej, okay, to chodźmy.
Ale zawsze daję to po prawo i Klaudia zawsze jest na mnie zła. Także... <laughs> Tak.
Tak?
Więc...
A ja wolę to po lewo w sumie. Ale zobaczymy.
Uwaga.
Tak, koniec! Dobrze! Yeah!
Stary, moja postać na koniec odcinka będzie cała obsrana. Simpson, Simpson! Co jest?
Homer?
Tak, tak! Rzucał mnie donatami.
<laughs> To nieźle!
Haha. Ej, o kupa ze mnie znikła, dobra, chociaż tyle dobrego.
Stary, nie chcę ci nic mówić, ale jesteś w tyle, nie?
No dobra, bo ja po prostu, wiesz, ja chcę sprawdzać złe odpowiedzi, ja to specjalnie robię dla widza, żeby wiedział, co się kryje za złą spłuczką. Naprawdę.
Przypominam ci, że później będziesz robił spłuczkę. Możesz wziąć ze sobą maskę tlenową. Okej, to teraz z racji tego, że ty przegrałeś, możesz wybrać pierwszy.
Dobra, kim chciałbyś być? Człowiekiem w świecie robotów? Robotem w świecie ludzi.
Mm, ale ciężkie pytanie.
Ja bym chciał być robotem w... Nie, czekaj, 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 czekaj. Robotem w świecie ludzi. Nie, zmieniam, stary. Chciałem być człowiekiem w świecie robotów. Zawsze chciałem być człowiekiem.
Przecież oni będą nad tobie eksperymentować.
No jak będziesz robotem, to nie będą.
No nie!
Weź, przestań, człowiekiem. No w sumie nie.
Wtedy ci nie boli, a tak będą cały czas cię gdzieś tam cieli. Roboty w świecie ludzi, stary, cztery do jaja!
Ale nie, no ja wiedziałem, że tak będzie. To... Nie no, orangutan. Popo, haha, la, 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 la. Ale, ale beka na mnie puścił, ale beka puścił, co jest?
Ta. Pierda chyba, czy beka?
Nie, beka, bo mu z buzi wyleciało.
Teraz ja pierwszy.
Mhm, no wybieraj.
Znajdujesz nieotwartą torbę chipsów pod swoim łóżkiem. Co robisz? Hmm. Jesz? Wyrzucasz go. <laughs> I co tam pod tym łóżkiem jeszcze jest? Są stare buty. Sprawdzam datę ważności i wtedy się decyduję, czy jem, czy wyrzucam. Ty już widzę, zająłeś stanowisko w tej sprawie.
No ja bym zjadł, nie będę kłamał.
A to ja wyrzucę, ja wyrzucę, ja wyrzucę.
No to lecimy, ho, hopę.
Woohoo! Let's go, spłuczka. Ale ja bym zjadł tak naprawdę, ale o kurde.
Proszę, tak, każdy by zjadł, o to chodzi. Aczkolwiek było blisko, siedem tysięcy głosów różnicy.
Dokładnie. Kula do kręgli we mnie leci? Ucieknę jej. O nie, o nie, o nie.
Giniesz, giniesz.
Boom! Dobra, nieźle mnie porobili.
O, teraz ja pierwszy.
Lepszy sposób latania w gigantycznej bańce mydlanej. Nuda.
To i to jest kozackie, stary, nie ma co gadać.
W bańce mydlanej?
No, a nie chciałbyś? Siadasz sobie w bańce jak szef i lecisz bańką.
Weź przestań.
Wszystko jest przeszklone.
Ja bym chciał na smoku latać, stary. Gigantyczny ptak.
Dobra, to ja wezmę bańkę w takim razie.
Stary, wyobraź sobie latać na gigantycznym gołębiu? O, chłopie.
No mega fajnie, ale ja wziąłem bańkę, żeby po prostu troszeczkę inaczej to było. O kurde, dobra.
Ale ja wygrałem.
No i pobańkowane. Pobańkowane, widzowie. Wielka kupa mnie dopadnie!
Dalej se w tej bańce lataj swojej mydlanej, gościu. Ja lecę do przodu.
No i dobra, obej srała mnie. Teraz ja pierwszy.
Teraz ty, dawaj.
Opuściłeś lizaka, minęło pięć sekund, co robisz? <laughs> Jak co? Jesz dalej, let's go! To może być złe!
Dobra, moje, proszę, musi być moje dobre, musi być dobre. Nikt by nie zjadł lizaka.
Tak, tak też myślałem.
Tak, tak, wyrzuć go, dobrze.
Kaczka gigantyczna, kto zadziera skaczałkę, dostaje nożałkę. <laughs> Ale kozacko wyglądam, stary.
Zawsze.
Ej, Szaku, lec do ciebie, nie uwierzysz.
Nie wiem, że wiesz kaczałkę.
cztery cztery jest jak coś, nie?
No ja wiem, stary, mówię, że wyrównam, jestem mega dobry, ja znam się na ludziach.
Gościu, spójrz na to, to jest kozackie.
Ja pierdzielę, nie wierzę.
<laughs>
Schodź do wanny, chodź do wanny.
Zarąbiste.
Najlepszy sposób na zjedzenie makaronu i sera.
Poka, poka. O kurczę, czyli mac and cheese to jest.
Nie, widelec. Nie, czekaj, bo ja nigdy nie jadłem mac and cheese. Ja bym chciał zjeść widelcem, na sto procent.
No dobra, to czyli ja łyżka. Sprawdźmy to.
Tak, wygrałem.
Uwaga.
Tak, rzeczywiście wygrałem.
Nie no, pięć cztery dla Szaka.
<laughs> Ale łatwo.
O nie, chomik! Don't! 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 <laughs> Piękna sprawa. Uwielbiam Simpsonów. Jeżeli lubicie też Simpsonów, łapka w górę. Koniecznie. Z jakimi przedmiotami domowymi wolałbyś walczyć? Z odkurzaczem, z tosterem czy blenderem? Z kim bym wolał walczyć? Blender na pewno by mi pociął palce, toster by mnie oparzył, a odkurzacz? Odkurzacz! Z odkurzaczem bym chciał walczyć.
Naprawdę, ty jesteś stary niepoważny. On ma długi wąż, stary, tu jak anakonda by cię oplatał.
Ja bym chciał z odkurzaczem walczyć.
Nie, ja z tosterem, bo jest najmniejszy. sto procent toster. Tak, wygrałem!
Nie!
Tak! czternaście tysięcy głosów, stary!
Nie!
Ale dominacja! Bardzo dobrze, zasłużyłeś na to, stary. Jak można wybrać odkurzacz, naprawdę? To jest najcięższy boss, jakiego znam.
Ach, że tostera się ludzie nie boją.
Jaki jest najlepszy sposób na relaks? Kąpiel, medytacja, oglądanie zabawnych filmów.
Okej, z bańkami.
Stary, to jest oczywiste. Medytacja.
<laughs> Za oglądanie zabawnych filmów.
Nie, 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 żartowałem.
Stary, ja już poszedłem pierwszy!
No dobra, kąpiel z bańkami.
<laughs> Niech będzie.
Jak wygra medytacja, to się wkurzę, naprawdę.
Dobra, stary. pięć sześć, pięć sześć, tak jest. Kąpiel jest najlepsza. Nie ma co gadać.
A, no i po co sobie żartowałem? Nie, koparka!
O nie, nie.
<laughs> Jaka koparka!
Proszę, zostaw mnie, zostaw mnie! Wielka kopara, jak rozpara.
Jaki jest najlepszy sposób na zjedzenie pizzy? Eee, no oczywiście, że drugi.
No to dam te burrito, jestem ciekaw.
Widelcem się źle je. Widzowie, pamiętajcie, jeżeli pizza jest niepokrojona, dostaniesz widelce, to trzeba pokroić ją widelcem, tak?
Co, wygrałeś?
A, no oczywiście.
Mnie Pennywise z balonikiem dopadł.
sześć sześć. <laughs>
Ale stary, on mi dał balonik, ja lecę w kosmos i widzę całą mapę.
No i zaraz zginiesz.
No pewnie tak, no i już zginąłem, dobra.
Jaki jest najlepszy sposób na spędzenie deszczowego dnia? Taniec w deszczu na pewno, granie w gry planszowe i oglądanie filmów.
Ej, dobra, to będzie albo taniec w deszczu, albo oglądanie filmów. No, ja osobiście bym wybrał no, oglądanie filmów, jestem największym leniem tego świata, także no wybieram to.
No właśnie, więc ja dam gry planszowe, no trudno. Trudno, przegram ten punkcik. siedem sześć pewnie dla Szaka.
Przegrasz, sto procent. No i uwaga, tak, siedem sześć! O, chłopie.
A ja niestety dostaję bombę od... O kurde, jaka bestia. Aligwator! Aligwator mnie zjadł.
Stary, a miałeś kiedyś tak, że się na przykład bałeś usiąść na kiblu, bo, bo aligator wyjdzie?
Nie, a ty tak miałeś?
No ja tak miałem, ja się bałem krokodylów, że z kibla wyjdą, się naglądałem Discovery i myślałem, że tak jest.
<laughs> Ale na Discovery wychodzą z kibla?
No chyba tak było na Florydzie, że jakiś mały się tam zapodział czy coś w kanalizacji.
Kajman wpłynął?
No.
Ja wiem, że szczury wychodzą toaletą, ale że kajmany?
Jak szczury wychodzą toaletą? Co ty mówisz?
No normalnie.
No i super, znowu nie będę siadał na kiblu przez dwa miesiące.
Najgorszy robak do znalezienia w łazience to stonoga domowa, karaluch, srebrna rybka. Kurde, tych srebrnych rybek jest dużo, nie? Jak zapalisz światło, to one uciekają. Znaczy teraz w tym domu nie mam, nie? Ale, ale widziałem parę razy. Gdzieś w hotelach, na koloniach i tak dalej.
Ja u mnie w pokoju widziałem, nie jedno.
Srebrną rybkę?
<laughs> Nie no, żartuję.
To jesteś mocny brudas. E, karaluch najgorszy.
Dobra, dam tą stonogę domową. Proszę, stonoga domowa, ona wyglądała na zdjęciu przerażająco. Także i... Tak, stonoga domowa!
Nie wytrzymam!
<laughs>
Nie wytrzymam! Karaluch, koparka mnie rozjeżdża!
Stary, gdybyś mógł jeść tylko jedno jedzenie przez resztę swojego życia, co by to było? Pizza, taco czy lody?
Oczywiście, że pizza. Pizza.
No, no pizza. Ale mi się wydaje, że ludzie dali lody, ale dam tą pizzę.
Też, ale ja daję lody, no. Uwaga, widzowie, dajcie te lody, proszę, bo ja nie chcę spłuczki takie jak tutaj na obrazku załączonym.
Uwaga, proszę, proszę. Tak, pizza rządzi!
Nie! Nie!
Dobrze! Haha.
dziewięć sześć. Toaleta się na mnie zżygał i rzuca we mnie papierem toaletowym. X D. Ciekawe. Okej, teraz ja. Który owoc zrobiłby najlepszy kapelusz? <laughs> Nie wytrzymam! Nie wytrzymam! Czemu takie idiotyczne pytania? Ananas!
Arbuz to jest stary, aczkolwiek banan kusi.
Ananas, proszę, oddaj!
Arbuz, arbuz, arbuz jest lepszy od ananasa przecież. Proszę, proszę, proszę.
<laughs> I tak, tak!
Tak! dziewięć siedem! Woo!
Dobra, kto mnie zabije? Kaczałkę! Z nożałkę! <laughs> Haha!
No i gituwa! Najlepszy sposób rano, aby obudzić się, to filiżanka kawy, duże ziewanie, walka na poduszki. O kurczę.
Stary, pomocy, topię się, no nie wiem. To jest za ciężkie. Ej, nie mogę wyjść.
Naprawdę?
Naprawdę. No nie, no kaczałka, co ty robisz?
Żeś zginął przez... Nie... A, Szaku, nie denerwuj mnie.
No naprawdę nie, nic nie mogę zrobić. Patrz, bo na dół jakoś tak poszedłem. Muszę się zabić chyba. Proszę, tylko nie od nowa, tylko nie od nowa, tylko nie od nowa, błagam, błagam. Dobra, nie jestem kaczałkę, to jest plus.
<laughs> Ale jestem na początku, to jest minus.
No dobra, stary. Na szczęście pytanie pod wodą słyszałem. Ty byś pewnie wybrał filiżankę kawy.
<laughs> Oczywiście, ja jestem kawoszem, ja dużo piję kawy, dwie, trzy dziennie.
Duże ziewanie, walka na poduszki, <laughs> ale debilizm. <laughs> Dobra, filiżanka kawy, no niestety, zabieram ci.
<laughs> A ja dużo ziewanko biorę w takim razie, zobaczymy.
Ziewanko wygra, coś mi się wydaje.
Proszę, żeby był punkt dla mnie.
Nie, nie.
Woohoo! I... Duże ziewanko! Elo, dziewięć osiem dla Szaka. Doganiamy!
A super, mnie zabije statek z armatą. Piracki, ale głupota, jeszcze nie może mnie zabić. Niesamowite. Abordaż! Dawać skarby!
W jakim fikcyjnym świecie wolałbyś żyć? Harry Potter, Minecraft, Gwiezdne Wojny.
Ja wiem, co wybrali.
Let's go!
Ty jesteś niepoważny Harry Potter, stary!
Nie, Minecraft!
Ej, aczkolwiek Gwiezdne Wojny mogą wygrać.
Minecraft wygra.
Dobra. Na pewno nie Harry Potter, jakby co.
I co? Mamy remis dziewięć dziewięć!
Nie, nie.
Let's go! Ale tutaj są emocje, jak na grzybach. Jaki jest najlepszy sposób na spędzenie dnia na śniegu? Jazda na sankach, budowanie bałwana, walka na śnieżki.
Ja pierdzielę. Jest lato. Nie wiem, co jest fajnego na śniegu, no.
<laughs> A w tle palmy, nie? Jak coś.
No właśnie, jazda na sankach jest spoko. Walka na śnieżki, budowanie bałwana. Stary, no to każda odpowiedź może być dobra, ale mi się wydaje, że jazda na sankach sprawia najlepszą frajdę. Daję.
No dobra. To ja daję walkę na śnieżkę.
I uwaga, proszę, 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 proszę. Tak! Mam to! Mam to!
Dobra. dziesięć dziewięć dla Szaka.
Nie, nie, żartowałem, przegrałem.
Walka na śnieżki? Woo! dziesięć dziewięć dla mnie finalnie. Let's go!
Kolejny stage, stary, let's go.
Spłuczka here.
Więcej wspaniałych pytań. Lubię.
Teraz kto wybiera?
Teraz ty wybierasz.
A, teraz nikt nie wybiera, bo jest meta! <laughs> Jednym punktem! Zwycięstwo! Let's go! Let's go! Idziemy z Szaku zrobić spłuczkę.
Nie, nie idziemy, widzowie, to jest koniec odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subika.
I napiszcie Szaku głowa w toalecie w komentarzu.
Nie, tak nie miało być.
To jesteś na spłuczkę? Do Bałtyku dolecisz, do Kołobrzegu od razu.
Nie, ja nie chcę, ja nie chcę. Stary, uf, dam ci stówę.
Raz, głęboki oddech, dwa, trzy.
O!
Stary!
Do basenu dopłynąłeś!
Co jest? To czy jest Bałtyk?
Jesteśmy w Kołobrzegu.
Przegięcie. Widzowie, zostawcie łapkę w górę i subika i widzimy się w kolejnym odcinku.
Koniecznie. Dawaj, jeszcze raz wracamy do kibla.
Nie chcę, nie chcę!